Tytułem Poczekalnia. Uczniów prosimy o wyłączenie telefonów komórkowych. Dziękuję.
Dalej, dobra, chodź, chodź dalej, dalej. O, o, o. Weź te krzesło. Ja ci zaraz siadaj, siadaj. Ja ci zaraz dam drugie, to sobie o drugie o fotel sobie oprzesz, dobra?
Proszę, proszę, kochanie. Wejdź pierwsza.
Kaziu, proszę, weź te klisze. Kaziu, Kaziu, płaszcz.
Przejdziemy.
Siadaj, Tereniu, już biorę.
Masz sobie oprzyj o oparcie, może ci będzie lepiej, co? To sobie przekręcę.
Kaziu, Kaziu, uważaj, płaszcz, brudzisz.
Się lekko tutaj się przybliża, lekko, jakbyś chciał, widzisz, no to uważaj.
Tereniu, co się dzieje?
Dobra?
Ciśnienie ci znowu podskoczyło? Zaraz sprawdzę, czy jest lekarz. Niech szlag trafi tę służbę zdrowia.
Kaziu, duszno mi, otwórz okno.
Już otwieram, kochanie, otwieram.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, widzę, że mało osób do pani doktor. W sumie to i tak nieważne, bo wchodzę pierwsza. W moim stanie?
Kaziu, Kaziu, jak to ta pani pierwsza? Powiedz coś. My jesteśmy pierwsi.
Żabciu, nie denerwuj się. Przepraszam panią. Żonie znów ciśnienie podskoczyło. Musimy...
Kaziu, nie tłumacz się. Droga pani, ciąża to nie jest choroba. To stan błogosławiony. A poza tym...
No wie pani?
Co to? Doktora jeszcze nie ma?
No jak pani widzi... Nie.
Jak to nie ma? Od 20 minut powinien być w gabinecie.
Dlaczego nikt nie protestuje? Chcę natychmiast rozmawiać z kierownikiem przychodni. Siostro, czy ktoś tu w ogóle pracuje?
Co tu się dzieje? Co to za krzyk? Proszę pani, jeżeli doktora nie ma, to znaczy, że ma coś do załatwienia. Proszę być bardziej wyrozumiałym dla innych.
Jak to załatwia coś? W godzinach pracy?
O! Ma pani rację. Zgadzam się z panią w 100%. Kazimierz, powiedz coś.
Żabciu, nie denerwuj się.
Tak nie może być. Idę do kierownika przychodni.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. No musi pani teraz sprzątać? Przecież ten cały brud i kurz na nas spada. Nie dość, że pełno tu wirusów i bakterii, to jeszcze teraz pani.
No ale o co się rozchodzi, no? Kazali mi, to sprzątam.
I to pani nazywa sprzątaniem?
Nie, to znaczy się co? Mam sprzątać, czy nie?
A co? Mnie się pani pyta? Ja tu na doktora czekam.
To już nie wiem, co mam robić. Sprzątać, czy nie sprzątać? Przyczepiła się jakaś baba. O, patrzcie, jaka czyścioszka. Myślałby kto.
No co za chamstwo.
Aby umilić Państwu czas oczekiwania na wizytę, proponujemy chwilę odprężenia przy muzyce relaksacyjnej.
To
Tu za wiele.
Dzień dobry. Kto z Państwa ostatni?
Ja.
Frania, siadaj.
Mamo! Nudzi mi się! Ja chcę do domu!
Cicho, Franiu.
Chodź, dziewczynko, a ile ty masz lat? Jak masz na imię?
Franiu, nie denerwuj się. Ja wiem, że ty nie lubisz takich cukierków.
Nie no, coś takiego.
No, mamy skutki bezstresowego wychowywania. Pani, jakie to pokolenie wyrośnie, no. Bandytów i morderców.
Słucham? Jak pani wyobraża sobie, aby z takiej słodkiej dziewczynki wyrosła rozpuszczona dziewucha? Chodź, Franiu. Nie będziemy przebywać ani minuty dłużej w takim towarzystwie. Kupimy dużą paczkę twoich ulubionych cukierków.
Nie! Mamo! Ja chcę na Monster High!
Dobrze, córuś, ale ja też pójdę.
O nie! Wczoraj tyle kasy wybuliłam u manikiurzystki, a tu masz! Złamany! Dzisiaj muszę iść do poprawy.
Proszę pani, co pani mi te ręce podstawia pod nos? Nie wie pani, że dłonie to siedlisko zarazków? No słucham, kiedy pani ostatnio myła ręce? Weźmy na przykład takie wirusowe zapalenie wątroby typu A, zwane potocznie żółtaczką, wywoływane przez wirus z rodziny Picornaviridae.
A co to? Pani encyklopedię zdrowia połknęła?
Też coś. Każdy powinien mieć przynajmniej elementarną wiedzę na ten temat. Ale cóż, od kogo tu wymagać? Do widzenia.
Do widzenia. O, Jolka! Ale numer to ty? Co za spotkanie!
Cześć, Kaśka. Widzę, że niewiele się zmieniłaś.
A ty za to bardzo.
No sama widzisz.
Nie, nie o to chodzi. Ty w ogóle używasz jakiegoś kremu? Bo wiesz, ja to stosuję Soraję i cały czas młoda i piękna. A ty co? Nadal w tej bibliotece siedzisz? Mi to by się nie chciało. Nuda totalna. No i masz. Od tego czytania to już okulary musisz nosić.
Wiesz, ja mam wspaniałego męża, dwójkę dzieci, chłopca i dziewczynkę. A jak widzisz, następna już w drodze. Nie będę przejmować się okularami.
Oh my goodness. O nie! Nie! Mąż? Dzieci? Siedzenie w domu? Pieluchy? Obowiązki? To nie dla mnie. Ja to jestem do innych rzeczy stworzona. Słuchaj, a może się kiedyś umówimy?
Wpadniemy do kosmetyczki. Może manikir byś sobie zrobiła? Albo mam dobry pomysł. Może do fryzjera, bo... Ale się nie gniewaj. W tej fryzurze to jakoś dziwnie wyglądasz. Wiesz, kobieta powinna o siebie dbać.
Wiesz co, ja to chyba nie będę czekać na tego lekarza. Miło nam się rozmawiało. To cześć. Do widzenia.
Pa, pa! Pa, pa.
Dobrze, dobrze, będę tak szybko jak się da. Kiedy? No nie wiem, muszę coś załatwić. Dobrze, do widzenia. Dzień dobry. Pani Małgosiu, proszę przysunąć spotkanie z prezesem Big Corporation. Dobrze, do widzenia.
No czego pan buka? Doktora jeszcze nie ma.
Byłem umówiony na 8:45, czyli tak, równo za 18 sekund mam wizytę.
No to niech pan sobie kolejkę zajmie.
Ja jestem ostatnia. Może pan być po mnie. Ale jeśli pan się tak bardzo spieszy, to jestem gotowa się poświęcić. No i pana przepuścić.
Ale nie ma takiej potrzeby. I tak wchodzę o określonej godzinie. No przecież sekretarka tydzień temu umówiła mnie na wizytę prywatną. No płacę i wymagam.
Co to, to nie! Pan raczy żartować?
Nie.
My tu z żoną już od godziny czekamy. Nie po to, żeby pana przepuszczać. Pan nie ma serca. Tu przecież są chorzy ludzie. A poza tym każdy się gdzieś spieszy.
O, bardzo dobrze powiedziane, proszę pana. Każdy się spieszy. Ja powiem więcej. Dla mnie czas to pieniądz, więc proszę wybaczyć, ale ja na czekanie nie mogę sobie pozwolić.
Po moim trupie. Prędzej tu wylewu dostanę, jak pan wejdzie pierwszy.
Droga pani, tylko bez histerii, proszę.
Co tam, dziadek? Jakiś problem z tym gościem?
Proszę się nie wtrącać.
Co ty tam w tym garniturze skaczesz?
Krawaciarzu jeden. Szacun dla starszych. W szkole cię tego nie uczyli? Myślisz, że jak limuzyna stoi na parkingu, to ci wszystko wolno? Jak jesteś taki mocny, to chodź, pogadamy po męsku.
Człowieku, daj spokój, o co ci chodzi? Chcesz się bić? Idź lepiej pływać na stadion narodowy, a nie przyzwoitych ludzi zaczepiasz. Dość tego, dzwonię po ochronę.
Ale pan odważny.
O mnie mówisz, Lala?
O, tak.
Przepraszam bardzo. A czy nie widzieliście tutaj łysego faceta w czarnych okularach? Słucham? Pan sobie żartuje? Nawet nie śmiałbym. Wcale mi nie jest wesoło. Dzisiaj rano pewna pani próbowała mnie otruć. W moim ślady z pewnością była jakaś trucizna. Przez to mam teraz silne bóle brzucha. O, jak boli! Proszę mnie wypuścić. Może natychmiast do lekarza. Cio! Widział pan? Był tu.
Widzę, że coś ci się pod sufitem poprzestawiało. Kogo ty tam widziałeś?
To był on. Ten sam, który był dziś u mnie w domu. I od tygodnia mnie śledzi.
Kazimierz, chodźmy stąd. Toż to jakiś wariat. Może jeszcze niebezpieczny.
Tak, Tereniu, lepiej chodźmy. Do widzenia państwu, do widzenia. Do widzenia.
To co? Może na nas też już czas?
To może kawusia.
Bye, bye.
Jestem Kaśka, a ty?
A ja Kajetan, gdzie mieszkasz?
W Mordach.
O! Co to? Wszyscy wyszli? Świetnie. Będę pierwszy. Ale zaraz. Chwileczkę. Dlaczego oni poszli? Może zauważyli coś podejrzanego? Albo kogoś podejrzanego? Co to za paczka? Dziwne. O nie. A może to jest ładunek wybuchowy? On tu był. Z pewnością to jego sprawka. Tego, który mnie prześladuje. O, w takim razie ja też się stąd wynoszę.
Pani Halino, co tu pani taką aferę zrobiła, że tutaj tyle osób czeka? Przecież tutaj nikogo nie ma.
Doprawdy nie wiem, co mogło się stać. Przed chwilą było jeszcze kilka osób.
W sumie to nawet dobrze, że tak pusto. W takim razie może kawki się napijemy?
Już podaję, pani doktor.
O, kurier wreszcie dostarczył mój zegarek. Teraz już na pewno nie spóźni się do pracy.
Uuu, skąd to?
To jest za granicy, ale to pani.
Babcia Aleksandra Strzałkowska. Dziadek Natalia Konasiuk. Nerwuska oraz dziecko Julia Szeniawska. Sprzątaczka oraz matka Justyna Ręcławowicz. Kobieta w ciąży Malwina Strąg.
Pielęgniarka oraz dresiarz Kajetan Julia Kaja Kowalczyk. Blondynka Kaśka Natalia Wąsowska. Maniak Natalia Sieniawska. Pani doktor Julia Patrycja Kowalczyk. Sterylna Karolina Lisiecka. Biznesmen Magda Izdebska.